Szanowni Państwo, spotkaliśmy się dziś w tym szczególnym miejscu w Szydłowcu, na placu Świętego Ducha i Świętej Anny, aby wspólnie uczcić czterdziestą siódmą rocznicę śmierci Sługi Bożego księdza Romana Kotlarza, który w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego do pięćdziesiątego szóstego pełnił posługę kapłańską w szydłowieckiej parafii.
Miał wówczas dwadzieścia sześć lat. Uczył religii w szkole podstawowej. Podstawą jego pracy zawsze była prawda, sprawiedliwość, godność osoby ludzkiej. Jednak musimy pamiętać, że były to trudne czasy dla Kościoła. Komunistyczna władza państwowa nastawiona była na tworzenie tak zwanego nowego człowieka, który miał być wolny od przesądów narodowych i religijnych. Tak w swojej książce pisze mieszkanka Szydłowca, wieloletnia prezes Stowarzyszenia Patriotycznego imienia księdza Romana Kotlarza i autorka książki o księdzu Romanie Kotlarzu, obrońca polskości i katolickiej duchowości, pani Teresa Romaszewska. Co takiego czynił ksiądz Roman Kotlarz, że władze komunistyczne już w, pier- w jego pierwszej parafii zwrócili na niego szczególną uwagę? W ówczesnych stalinowskich czasach normalnym było zainteresowanie duchowieństwem i walką z religią. Ksiądz Roman cieszył się jednak specjalnym zainteresowaniem. Chyba tylko dlatego, że był człowiekiem bezkompromisowym. Swoją posługę kapłańską rozumiał jako posługę słowa, czynu i modlitwy. Jego działalność nie ograniczała się tylko do ogłoszenia Słowa Bożego, ale również wprowadzał je w czyn. Po opuszczeniu szydłowieckiej parafii, które nastąpiło w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku z powodu fałszywych oskarżeń, ksiądz Kotlarz pracował dalej. Uczył religii, przygotowywał dzieci do pierwszej komunii świętej, głosząc prawdę o wolności człowieka, broniąc ludzkiej godności i prawa do wyznawanej wiary.
Niestety, kilkukrotnie pobity przez funkcjonariuszy S B na własnej parafii, zastraszany, prześladowany, piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, odprawiając mszę świętą, zasłabł ze słowami „Matko, ratuj”, osunął się na ziemię, tracąc przytomność, przewieziony do szpitala w Krychnowicach, zmarł osiemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku wskutek ran, jakie odniósł w wyniku pobicia przez Służbę Bezpieczeństwa. Miał wówczas czterdzieści osiem lat.